Tym razem pięć otworów czterometrowych. Projektowane są tutaj dwa budynki. Aktualnie w okolicy buduje się osiedle, ale jeszcze sześć lat temu rosło sobie zboże. Dobra, jedziemy w teren, zobaczmy, jak to wygląda.
Mamy odwiercone <clears throat> cztery otwory. Tam na końcu jeden, dwa, po środku trzy. Tutaj czwórka. Jesteśmy przy piątce. I piątka w sumie się najbardziej różni od pozostałych. Mamy tutaj czterdzieści centymetrów gleby piaszczystej. Poniżej piasek drobny do dziewięćdziesięciu centymetrów, już nawodniony w spągu. No i tam czubkiem zawiertka załapało glinę piaszczystą. Różnica polega na tym, że tego piasku w pozostałych otworach pod glebą to było dziesięć, max dwadzieścia centymetrów i niżej zaczynała się już glina piaszczysta. A w czwórce to nawet glina taka z większą ilością frakcji żwirowej. Można by nawet pospółką gliniastą to nazwać. Dobra, jedziemy głębiej. Tu poniżej pierwszego metra mamy zasadniczo w całości można powiedzieć, że to są piaski średnie plus grube przewarstwione piaskiem gliniastym. Tak jak tu mamy gruby, to wszystko oczywiście nawodnione. Tu nieco piasku gliniastego, tu piasek średni, tu gliniasty, tu znowu średni, to już gruby plus żwir i tu znowu trochę piasku gliniastego. I właśnie pomiędzy pierwszym a drugim metrem największe były różnice w, w tych wszystkich otworach. W jedynce na przykład był, była całość piaskiem gliniastym. Od dwójki do czwórki to był miks w różnych proporcjach przewarstwień piasku średniego, drobnego i piasku gliniastego. <clears throat> A tutaj mamy tak jak widzimy. Dobra, jedziemy głębiej. No i to, co wygląda jak braja, to jest dalej ten piasek przewarstwiony piaskiem gliniastym, a od dwa czterdzieści te ciemno-szare to piaski gliniaste w stanie półzwartym. Zwoje nie są pełne, bo e, te piaski są praktycznie suche. Tak, suche, mimo że nad nimi jest nawodniona warstwa e, piasków średnich. I po prostu musieliśmy je skrawać chwilami, także trochę się zeszło. Ale te piaski zaczynają się nam praktycznie wszędzie pomiędzy dwa dwadzieścia a <coughs> dwa pięćdziesiąt. Także ten spód jest bardzo dobry. Góra jest mocno urozmaicona. Przed chwilą zmierzyłem wodę. W jedynce jest metr jeden i tutaj w czwórce osiemdziesiąt dwa centymetry. Także nie widzę innej opcji jak płyta fundamentowa. Raz, że ta woda, druga, druga rzecz to niweluje nam wszelkie niedoskonałości tego gruntu. Niedoskonałości i zmienności przede wszystkim pomiędzy pierwszym a drugim metrem.